Cześć, tu Gurthang i wracamy do Fear Extraction Point. I wracamy również do tego metra. Tu mamy snajperki porozrzucane. Czy ja tej snajperki nie wziąłem ostatnio? Nie, ja to wcześniej musiałem wziąć. Tutaj nas Alma uratowała, to mnie w ogóle zdziwiło. Mieliśmy zasadzkę na nas przygotowaną i ona nam pomogła, nawet nam powiedziała, że nam pomogła. Bardzo mnie to zdziwiło. Ja myślałem, że ona jest... A tu kupa broni leży różnych. Myślałem, że Alma jest do nas negatywnie nastawiona, że to jest praktycznie demon. Kurwa, mocna broń. No nie chciałbym żadnej broni wymienić. Nie, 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 nie zmieniamy. Mocne bronie leżą, ale nie zmieniamy. Jakaś stacja chyba techniczna. Zamknięte. Telefon. Kurwa, <laughs> jak zginąłem. O, to szybko mnie rozjebali. W ogóle nie wiem, czy mi się wydaje, czy oni czasem większego damage'a nie robią w tym dodatku. Chyba mi się to nie wydaje. Bo w podstawce na średnim to szalałem. Normalnie biegałem między nimi jak John Wick. A tutaj kurwa wbiegam, jestem... Jeszcze jeden tam jest. Kurwa, granata próbowali. Aha, oni mnie tak rozjebali, bo ich tu więcej było. Czemu mi się wydawało na początku, że oni policjantami są? Może ten ta poświata i niebieskie mundury. T-114. Ciekawe, czy oni mają inne liczby każdy. Nie, wszyscy są T-114. Tak, czy ja mam iść dalej następną linią, czy mam się tu rozejrzeć? O, to się przyda. Amunicja Boża. Z tym nic nie mogę zrobić. Domyślam się, że muszę zejść na dół. Coś mi mówi, że musimy iść przez te drzwi, ale ja się... O kurwa, spierdalać! Skacz! Maciuś!
Kurwa, w ostatniej chwili. No ta moja ciekawość kiedyś mnie zabije w tej grze. No właściwie to już nieraz mnie zabiła. Kolejna apteczka. Zamordowany cywil. Wygląda, jakby zasnął chłop. Tak, wiem, że mam strzelić w kłódkę, ale chcę się rozejrzeć. Dobra, gra nam chce, żebyśmy tu zaszli. To może znajdźka tu jest jakaś. Ogólnie mało znajdziek znalazłem w tym dodatku. Mało boostów. Nadawać to wszystko. Aha, takie koło zatoczyliśmy. A propos zatoczonego koła. Muszę się dokładnie rozglądać, czy nie ma boosterów czasem. Ale nic tu nie ma. Jest coś jednak. Moja ulubiona broń energetyczna. Tak kurwa przeżyła. Kurwa, myślałem, że zdech. Schody na górę. Zanim pójdziemy na górę, to się tu rozejrzymy. Tam nic nie ma. Coś słyszę, czyjeś kroki. Kolejny cywil. Oni chyba egzekucję na nich robią po prostu. Rozstrzeliwują ich, gdy ich spotykają. No zgadnij, co to mogło być. Kurde, jeszcze zdetonowałem gaśnicę za nim. Pięknie zginął. Patrzcie, ile tu broni wszędzie się wala.
Jesteśmy w sterowni. Niestety nic się nie da odczytać z tych tablic. Ech. Kolejne tory. O Boże, to te działka. Save'nę sobie na szybko. Kurde. Dobrze, wydawało mi się, że są trzy działka, ale były tylko dwa. Na szczęście. Co to leży? A, zniszczone działko. Czyli tak, rozbity pociąg, drzwi zamknięte. Tu coś jest? Nie, to jest ściana niewidzialna. O! Z niewidzialnymi ścianami to się jeszcze w Fearze chyba nie spotkałem. Kolejna wizja.
He's here. Fettel. Stay away from me.
<laughs> I'm not going to do anything to you, Ms. Kwan. But I can't speak for my mother.
Jankowski.
I tasted the good lieutenant's visions, and they were most revealing.
Spen. Your eyes.
Fettel ją dorwał i, nie wiem, trzymał w jakimś limbo świecie, gdzie ją torturuje wizjami. Ten gościu, który tam wyskoczył, to chyba ten typ, co zaginął nam w podstawce. Kurwa, ci atakują od razu.
Kurwa, nie ma amunicji. Ammo do podstawowej broni mi się skończyło. Tak jak mówiłem, ten gościu, który pojawił się przed tą babką, to jest chyba kolo, który zaginął w podstawce. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, został chyba wtedy pochłonięty przez tą Almę. Chuj wie, co się z nim stało. O. Szkielecik boży. Tunel w tą stronę, tunel w tą stronę. Tu zamknięte, okej. What the? Jakieś eksplozje? Ciekawi mnie, czy w tym szpitalu w ogóle ktoś będzie żywy, gdy tam dotrzemy. Zamknięte. O kurwa, pompunia. Kurwa, jak mnie gościu pokarał i skrzywdził okropnie. Tu ewidentnie większy damage mi goście robią. Na górze. Masz, nażryj się, kurwo. Jeszcze jeden jest na górze. Kurwa. Ja pierdolę, nie spodziewam się, żeby do ściany rozwalać. Dzięki za amunicję.
No Sniper Elite. Sniper Elite normalny, kurwa. Nie wiem, co się dzieje. Jak on mi trafił tak, kurwa? W teorii mamy tą samą broń. Tylko moja sieje nagle, kurwa, a on mi heady strzela. Nażryj się, kurwo. Widzieliście, jak mi kurwa trafiała? O, jeszcze jeden. Dobra, niech oni tą ścianę wysadzą. Kurwa. No, ale co? Nie, no coś się, kurwa... Zmienił się poziom trudności, czy o co chodzi? Co oni mnie tak rozpierdalają nagle? Co oni mnie tak nagle rozpierdalają, że ja kurwa nie jestem w stanie nic zrobić? Co się dzieje? A myślałem, że już wybiegli.
Mam nadzieję, że się nażarli. Potworny, potworny damage mi oni robią. Tam jest dwóch. Ja nie wiem, czy tu jeden z boku mi nie wyschodzi. Bo nie chce mi się wierzyć, że ja tak dostałem. No a jak, kurwa, stała tu jedna. Mnie tak rozpierdoli od boku. Jakaś broń tu wypadła? Nie, nic nie widzę. Pełno listów. Dziękuję. A to z lekami pudełeczka. Aha, zalane miejsce. Aha. What the... Kurwa. Nie wiem, co gorsze, klony czy te wizje. Co tam się dzieje? Aha, Alma ich zaczęła zabijać. What the... O ty kurwo, nie spodziewałem się go tu. Nie no, dobry przeciwnik, kurwa, na korytarz ciasny. Bardzo dobry. Zajebisty wręcz, z minigunem typ. Ale jakiś kurwa mocny. Nawet tą bronią energetyczną nie mogę go kurwa... Nawet tą bronią energetyczną nie mogę go rozjebać. Czekajcie, to nie są klony, to są służby specjalne, więc pewnie ten gościu z minigunem ich pozałatwiał. Przeładujmy broń i będę gotowy na niego.
Kurwa, jak mnie koń... Mnie kara, gościu. No a teraz padł od trzech shotów. No i pytanie, jakiej broni się pozbędziemy? O, dużo ammo. No ale to ammo się szybko nam skończy, podejrzewam, do tej broni. Ale czemu on mnie tak zmielił? Za pierwszym razem. Dobrze. Kurwa, ta gra naprawdę zachęca mnie do zwiedzania. Tam byliśmy chyba. Za tymi zamkniętymi drzwiami. Tu nie ma nic. Tam jest jakiś pokój pełen krwi. A, to to miejsce. Tutaj te skurwysyny mnie tak punktowały niemiłosiernie. Zamknięte. A, minimalna wypłata federalna. Niestety więcej nic się nie da tu odczytać. To ciała zrzucają? O co chodzi? Oni są nade mną. O, potężna broń. Chociaż pewnie miałem zdetonować tą beczkę. <laughs> Jak zwykle Gurthang innym sposobem robi niż powinien. O, buścik Boży. Shit. Kurwa, bardzo potężna broń. Znowu paczka po chipsach. Chodźmy zobaczyć, gdzie oni biegli. Kurwa, ile ich tam jest? Jeszcze jeden?
A gość był w takim samym szoku jak ja. Aha, tam mamy iść. Okej. Chyba tam mamy iść, ale ja sobie obadam całe to miejsce. To jest zamknięte. Okej. Strasznie długi poziom jak na ten dodatek. Długi i jednolity. W sensie cały czas się poruszamy w jakichś industrialnych, nie wiem, podziemiach połączonych z tym metrem. Coś paranormalnego tu jest. The fuck? Nie podoba mi się to. Gdzie to bydle? Co to było? Nie wiem, co to było, albo mnie zajebało, bo nie mogłem nic zrobić. A, centrum sterowania metrem. Dobra, to jest centrum sterowania, zaraz... Ja wiem, że mamy tam iść, ale myśmy minęli jeden tutaj. Tam, gdzie to krzesło stało. Aha, nic się nie wiąże z tym. Ot, po prostu ktoś tak pozostawiał te rzeczy. Wszystko wyłączone. Widać, że ludzie stąd uciekli, nie zostali tu pozabijani. Po co chodzić? No i mamy linię metra, mamy pomarańczową linię metra się poruszać do szpitala. Ale pomarańczowa linia metra była, że tak powiem, rozwalona. Dobrze, kątem oka to zobaczyłem, bo bym nie wiedział, gdzie mam iść. Znowu będziemy mieli atak paniki. Tak czuję w takich ciemnych korytarzach, to aż się gra kurwa prosi. Jakiegoś jumpscare'a.
What? Musimy wyjść z metra. Ale myślę, że też w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć!